Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić w bardzo prosty sposób nuggetsy z kurczaka. Wasze dzieci je pokochają, ale nie tylko. Idealne na szybką przekąskę, na imprezę, dobre i na ciepło, i na zimno. Po prostu pyszne. Do tego sosik czosnkowy i gotowe. Zapraszam na przepis. Do przygotowania nuggetsów potrzebujemy 3 piersi z kurczaka, pokroić w kostkę, taką trochę większą niż na gulasz. Mięso już pokrojone, doprawiamy. Trochę więcej niż pół łyżeczki soli, pół łyżeczki słodkiej mielonej papryki i szczypta chili. I wszystko razem mieszamy. Mięso po doprawieniu odstawiamy na kilka minut, około pół godziny, żeby przeszło smakiem. Po tym czasie przygotowujemy ciasto do obtoczenia naszego mięsa. 3/4 szklanki mąki pszennej. Dodajemy również jedno jajko, 1/3 szklanki mleka, płaską łyżeczkę słodkiej papryki mielonej i odrobinę chili. I jeszcze około pół łyżeczki soli. Wszystko razem dokładnie mieszamy. Do gotowego ciasta wrzucamy mięso. Mieszamy wszystko, żeby się dokładnie obtoczyło, każdy kawałek. Na patelni rozgrzewamy około 2 cm 3 oleju. Możecie również zrobić to we frytkownicy, jak macie. W międzyczasie, jak rozgrzewa nam się olej, przygotujemy sobie sos czosnkowy. Do miseczki dajemy 5 łyżek śmietany osiemnastki lub jogurtu greckiego i 2 łyżki majonezu. Jeszcze sól do smaku i około 2 ząbków czosnku. Dokładnie mieszamy.
Mięso wrzucamy na rozgrzany mocno tłuszcz i obsmażamy. Około 8 do 10 minut. Jeśli nie jest całe przykryte olejem, to trzeba je w trakcie przewracać, a czas odrobinę wydłużyć. Usmażone nuggetsy wyjmujemy i osączamy na ręczniku papierowym. Podajemy z sosikiem czosnkowym. I na ciepło, i na zimno. Jeśli podobał się Wam mój przepis, komentujcie, udostępniajcie, próbujcie zrobić takie w domu. Polecam na wszystkiego rodzaju imprezy i na co dzień. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!